Z nami jest Adrian Wojda z OknoTechu Radzymin. Dzisiaj przegrali niestety z Magnattem pięć do trzech. Adrian, zaczynałeś w Chłopakach do wzięcia. Pamiętasz coś z tej, z tych czasów tego, tej gry?
Tak, to w ogóle, wiesz co, były na początki nasze w ogóle takie piłki gdzieś w szóstkach. Ogólnie zaczęło się od tego, że zrobili orlik w Radzyminie kiedyś tam parę lat temu ładnych. I my sobie z chłopakami graliśmy po prostu tak for fun. No i Rafał Zegartowicz wpadł na pomysł, żebyśmy się tutaj gdzieś do ligi zgłosili. Padło na tusz, powstała fajna drużyna, wtedy pamiętam fajne wyniki mieliśmy. Chyba bodajże awans w pierwszym sezonie z drugiej ligi do pierwszej, no i ogólnie tam kilka lat to trwało, później się tam niestety drużyna, drużyna trochę rozjechała.
Tak, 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 tak.
No a teraz tutaj sobie bawimy się w inną drużynę, tak? Trochę się tam chłopaki porozjeżdżali, niektórzy już nie grają, niektórzy tam jeszcze grają.
Mhm. Tak, wiem, że Rafał chyba zaprzestał gry w piłkę nożną.
To znaczy Rafał obecnie gra for fun, to znaczy gra trochę tak jak ma czas w trzeciej lidze.
Tak, ale tutaj już tak jakby cyklicznie co niedzielę u nas niestety nie gra.
Tak, tak.
Wiem, że my, jego brat Irek gra w wyższej półce.
Tak. W wyższej półce, dokładnie.
W wyższej półce. Dzisiaj ciężki mecz dla was, bardzo ciężki. Pogoda, pogoda nie sprzyjała.
Ciężki, tak. Trzeba przyznać, że też przeciwnik był też wymagający, bo naprawdę chłopaki fajnie grają w piłkę. No i gratulacje dla chłopaków.
Tak, tutaj no, trzeba zaznaczyć, że bramkarz Magnatu wybronił trzy karne.
Tak, tak.
Jednego strzelał Adrian, dwa strzelał Adrian Wojda.
Nie, nie, nie. Pierwszy strzelał Rafał Kodrzycki, drugi Grzesiek Konca, no i trzeciego ja.
Tak, trzeciego strzelał Adrian. Nie trafił, bramkarz wyjął, ale na szczęście dobitka, dobitka wyszła. E, Ciężki mecz, pięć trzy. Pierwsza połowa naprawdę była dla was ciężka.
Ciężko, tak.
W drugiej zaczęliście gonić.
Chłopaki nas siedli.
No ale wiadomo, czas, zmęczenie, pogoda też jest, jak widać, słoneczna. E, I co? Co możemy wam życzyć? E, Walczycie dalej o lidera?
Oczywiście, tak. Oczywiście.
Świetnie. Kto mistrzem drugiej ligi?
Cały czas wierzymy, że my, chociaż liga jest wyrównana, no i zobaczymy, jak, jak będzie u nas frekwencja, bo nie ukrywam, że no, jak u nas jest y, skład typu właśnie Adam Matejak dzisiaj nie mógł niestety przyjechać, y, Dawid Gajewski, tak. No generalnie mamy takich y, kilku zawodników, którzy dzisiaj nie mogli dojechać, a wiadomo, że robotę robią ogromną, tak. Ale myślę, że nawet ogólnie czy będą, czy nie będą przychodzić, zależy jaką jest frekwencją, ale powalczymy na pewno do ostatniej kolejki.
Okej. Jasne. Jasne. Po tej kolejce OknoTech zajmuje czwarte miejsce w tabeli. Miejmy nadzieję, że ta dobra passa w końcu będzie, w końcu wróci.
Na razie gramy tak w kratkę.
W kratkę, ale miejmy nadzieję, że ta kratka niedługo będzie się zapełniać bramkami.
Dokładnie.
Dzięki, Adrian.
Dzięki.
Powodzenia.